Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy czerwiec według znaków zodiaku. No już się tak przyjęło, nie? Tradycyjnie, że miesięczne Wam robię według znaku zodiaku. Weźcie pod uwagę to, co macie tam, wiecie, nie tylko słoneczny, ale też ascendent, księżyc, można Wenus, Marsa. Dobra, zaczynamy od barana. Papuga. <laughs> Będziecie biegli w słowie, czyli tu się coś będzie działo, może jakieś kursy będziecie prowadzić, albo będziecie przed kimś przemawiać, albo po prostu będzie wam łatwo dobierać słowa. Tu jest taka łatwość komunikacji, mam takie uczucie. Jeszcze jeden miecz, rycerz i jakby wręcz się będziecie, coś was kliknie, wręcz się wyszkolicie, bo wyszkolicie w tym. Będziecie jeszcze lepsi niż byliście. Czerwiec to sprawi. Jaka jest rada na czerwiec dla baranów? Rób to, co kochasz. <laughs> Przyszła pora na to, żeby wydarzyło się coś, co jest dla was najlepsze, tak? Żebyście osiągnęli jakąś taką coś, co już dawno się do was pchało, więc coś się tutaj może zadziać w czerwcu, pojawić. Spełnienie, takie wejście na wyższy poziom. I siódemka mieczy. No ta karta jest specyficzna, prawda? Ale w tej talii ona jest taka, jakbyście dawali radę się ochronić, albo no, ten wasz umysł po prostu taki bystry, że cokolwiek wam ktokolwiek powie, to wy potraficie to ogarnąć i odpowiedzieć. Więc no tutaj dużo fajnej komunikacji, super. Co romantycznie dla baranów? Dziewiątka pentakli, czyli kochanka męża, mężczyznę można poznać w pracy. <laughs> Tak powiem. Dobra. <clears throat> Co dla byków na czerwiec? Uuu, oj, oj, oj. No byki piękno, prawda? Jest cesarzyca, jest nasionka, już się tam pykają i paź pucharów. No tutaj może być jakiś adorator, bo my się czujemy piękne, wspaniałe, czujemy się boginiami, więc pojawia się taka energia nas w tym wspierająca, sprzyjająca nam. Co się wydarzyło? I coś wzrasta, coś rozkwita, tak? Może wy dojrzewacie do jakiegoś innego rodzaju miłości na przykład, do przygruchania innego rodzaju partnera, albo nie wiem, zdecydujecie się na romans lub związek z kimś, kto jest młodszy, też mam takie uczucie, ale na pewno to takie poczucie bycia piękną, celebrowaną, kreatywną, seksowną wam będzie, byczki.
jakby towarzyszyło w tym miesiącu, w czerwcu. No wiadomo, opalone ciałka, wiecie, nie? Jaka jest rada na ten miesiąc dla byków? Cesarz. Bądź królem w swoim królestwie, ale też nie bój się mężczyzn, którzy mają moc i może chcą cię czymś obdarować, tak? Co w miłości? O. Będzie się podkreślało to złamane serduszko, gdzieś jakieś złamanie, które było gdzieś w przeszłości, więc ja bym powiedziała, nie pozwól temu zbyt długo tobie się miętolić, nie? Temu uczuciu. Dobra, bliźnięta. <clears throat> Bliźnięta na czerwiec. Zwróćcie uwagę, może ktoś chce przyjechać do mnie do Leleszek na VEDIC ART, jeszcze jest szansa, bo to dopiero we wtorek. Macie pustelnika, czyli troszkę się może odgradzacie od innych, unikacie innych, ale to jednocześnie w was tworzy takie piękną nową strukturę, piękną nową formę was samych. No tutaj macie też, jak ktoś już tam miał sąd ostateczny i czwórka pentakli i piątka pentakli. Tutaj jest tworzenie domu, tworzenie jakiejś stabilności, właśnie jakieś może oszczędzanie, lęk, że nie starczy, że zabraknie, ale tutaj coś się dzieje w kontekście pieniędzy, jakiś proces. Tak jakbyście dojrzewali do tego, żeby z większą lekkością zarabiać większe pieniądze. Taki tutaj proces się dzieje. Jaka jest rada na ten miesiąc? Pozwól sobie na dobrobyt, pozwól sobie na szczęście, spędzaj czas z przyjaciółmi, z rodziną, doceniaj to, ciesz się tym. Miłości, siła, moc i siła, czyli pamiętaj, że miłość jest łaskawa, łagodna i że masz prawo czuć się pełna mocy, będąc kochana, czy kochając, tak? Dobra, co dla raków w czerwcu? Co dla raków w czerwcu? Królowa pucharów. Otwarcie się na uczucia, emocje. Dziewiątka buław to jest taka karta, wiecie, jakiegoś ostatecznego zakończenia czegoś i wygrania jakiejś walki może samej z sobą. Tu jest takie, jakbyście się łudzili, że jeszcze coś się wydarzy w jakimś kontekście jakiegoś związku byłego czy coś, a tutaj już będzie takie nie. Takie docenienie siebie i nie, już starczy, to już dość, to nie działa, tak? To nie funkcjonuje. Takie karty tutaj są. Więc może być to się pożegnanie z jakimś sposobem odczuwania lub dosłownie z jakimś związkiem. Jaka jest rada?
Będzie jakiś wybór, droga do wybrania. Wybierz to, co czujesz, tam, gdzie możesz faktycznie zadbać o swoje emocje, no nie? W miłości. Czwórka buław. Tutaj jest tylko takie zapewnienie, że na spokojnie, ty odnajdziesz swój dom, odnajdziesz swoje miejsce, odnajdziesz swojego partnera, swój związek, swój może nawet ślub, tak? To twoje miejsce zwane domem, które dzielisz z kimś innym, jest tutaj w planach powoli, nic na siłę i nic na szybko, tak? Dobra, lew na czerwiec, lew na czerwiec, król pucharów, szóstka. No tutaj czuć monogamię. <laughs> Czuć, że bardzo fajnie ogarnęliście emocje i dzięki temu może się pojawić fajny facet emocjonalnie stabilny. Nie wracać do tego, co bolało, co było złe, nie traktować wszystkich facetów tak samo, pozwolić, żeby to, co było, umarło i nadeszło, pojawiła się przestrzeń na nowe. No i pojawi się wtedy nowe, tak? Takie właśnie monogamiczne, ale pozwalające wam w inny sposób myśleć może i patrzeć na tego swojego nowego partnera. No w czerwcu po prostu pojawi się jakaś taka energia, która będzie tutaj coś zmieniała, coś się będzie zmieniać, nie? Ale trzeba pozwolić odejść staremu. Jaka jest rada? Czwórka pentakli. Nie bój się, że ktoś ci zabierze to, co masz. Miłość. Coś się szybko wydarzy, ale pozwól sobie, niech te twoje myśli cię wspierają, a nie tobie przeszkadzają, tak? Panna. Co dla panny? Co dla panny na czerwiec? <laughs> Przetasowałam karty, a są te same karty, które były dla lwa bodajże, tylko w innej kolejności. Coś umarło, ale to jest dla twojego dobra, lub coś umiera. Możesz czuć się zraniona i oszukana, ale to dzieje się dla twojego dobra i prowadzi cię gdzieś zupełnie indziej. Prowadzi cię do emocjonalnej stabilności. Może do króla pucharów wręcz, czy kogoś, kto o nas zadba, kto jest dla nas czuły, miły, dobry. Tak, pokazuje ci, że dziesiątka pentakli, czyli pełnia szczęścia, tak? No tu jest szczęśliwa osoba, która tak jakby to, co się rozpieprza teraz, prowadzi do tego, żebyś była szczęśliwa, w stabilnym, dobrym związku, gdzie są pieniądze, gdzie jest dobrobyt, gdzie jest szczęście, tak? Jaka jest rada?
Dziewiątka mieczy. Przestań się martwić. Nie martw się, nie pozwalaj, żeby te zmartwienia, po prostu je wymazujemy. W miłości księżyc, czyli dużo kobiecości. Ale też mam takie uczucie, oczyszczanie się czegoś, jeśli chodzi o ród w sferach żeńskich, ze strony rodu żeńskiego. Ze wszystkich kobiet w ogóle, ale ze strony mamy, tak bym powiedziała. Dużo kobiecości. Też może się coś w pełni po prostu wydarzyć, tak? Waga. Co dla wagi? Buba, zostaw. Zostaw. Bubcia mi tutaj kombinuje. Co dla wagi na czerwiec? Dla wagi. Ciekawe, że te karty się powtarzają, mimo że ja je tasuję, tak, cały czas. Są w ruchu. Księżyc, piątka buław i ósemka buław. Tu jest takie uczucie, że w waszym życiu może coś się znacząco zmienić i to szybko. Jeżeli pozwolicie sobie na to, żeby nie porównywać się z innymi i przestaniecie właśnie, ten temat rywalizacji zniknie, nie? Czyli o, nie jestem dość dobra, o, ktoś jest lepszy ode mnie, o, ja jej pokażę, jaka jestem super, nie? Tutaj bardziej chodzi o taką delikatność, spojrzenie w głąb siebie, docenienie siebie jako kobiety albo tych swoich cech żeńskich i nie walczenie, nie rywalizowanie z innymi, nie postrzeganie innych też jak wrogów czy konkurentów, tak? Jaka jest rada? Czwórka pucharu. Z pustego i Salomon nie naleje, mi się tu kojarzy. No może coś już się gdzieś dla was emocjonalnie skończyło i tęsknicie za czymś innym i może warto pójść w tym kierunku, tak powiedziała. Jeśli chodzi o miłość, pojawia się król buław, czyli może pojawić się jakiś mężczyzna taki ognisty, pełen ciepła, pełen ognia, pełen taki chętny działa dużo, tak? Taki pełen życia. Czego nie robić? Królowa pucharu. Nie użalać się nad sobą, bym powiedziała. Docenić uczucia jako naszą jakby wręcz broń, czy nasze oręże, tak? Coś, co nam pomaga żyć w pełni, a nie jak coś, co nam ciąży. Dobra, skorpion. Skorpion na czerwiec.
No u was też coś się szybko zadziało lub zadzieje. Coś nie działa. <laughs> Powtarza się. I trójka buław, która jest odwrócona. Pozwól sobie zacząć działać na swoich zasadach, w swój sposób, bo to, co robisz według tego, co ci radzą inni, po prostu zwyczajnie nie działa, tak? Czyli rób to, co czujesz, tak jak czujesz, zaufaj sobie. Ty wiesz najlepiej, jak masz robić to, co robisz. Bezsprzecznie. I to się gdzieś pojawi w czerwcu i warto jakby uznać to za radę, tak? Ale oprócz tego, jaka rada? Dziesiątka pentakli. Masz prawo być szczęśliwa i spełniona i wśród ludzi, którzy cię kochają, więc po prostu przyjmij to jako fakt, tak? Że to jest możliwe i dla ciebie prawdopodobne. Ok? Czego nie robić? Nie użalać się nad sobą, nie płakać nad rozlanym mlekiem, nie rozdrapywać ran, które są w sercu. I co może w tym pomóc? Rebound, czyli król buław. Może pomóc po prostu, jak gdyby się skupili na jakimś działaniu, czyli zacząć coś robić, nie wiem, pojechać gdzieś, zrobić coś, coś nowego spróbować, albo jeżeli pojawi się jakiś mężczyzna, przyjąć to jako wyzwanie, czy zabawę, czy cokolwiek, tak? Ale otworzyć się na tego króla buław. No dobrze, a co mamy dla strzelca? O Jezusie, strzelec ma współpracę, budowanie nowego domu, swojego własnego, swojej przestrzeni bezpiecznej, ciepła, często też dobrego związku, radości związku, takiej bazy, ciepełka, serduszko otwarte, tak? A z pucharów. Tu jest dużo ciepła, dużo współpracy, dużo otwarcia się swojego serca i otwarcia się na innych. Taki bardzo czuję cieplutki, miły, miły czas i spędzicie go z kimś z kochającymi go ludźmi, was ludźmi i ten czas zmieni dla was dużo, bo jakby w końcu zrozumiecie, że pewne rzeczy, które gdzieś tam blokowaliście, to w ogóle bez sensu i coś nowego się dla was otwiera i wkraczacie w taki następny etap swojego życia, coś, co powinniście byli już dawno zrobić, może nawet takie uczucie. Jaka jest rada? No otwórz się na uczucia, na ciepło, na właśnie na to, że świat jest piękny, że mogą być, że ludzie mogą w tobie budzić cudowne uczucia, że może być miło. Miłość. Otwórz swoje serce, bądź jak króla pucharów, czyli bądź czuła, ciepła, opiekuńcza, pozwól sobie na to, żeby być właśnie taka mięciutka, a nie na straży ciągle i zamknięta i po prostu otwórz się na czułość, na uczucia. Takie coś. Koziorożec na czerwiec.
A koziorożec ma księżyc. Ale tu ja mam takie uczucie eksplorowania swojej kobiecości. Mogą powrócić jakieś tematy z czasów, kiedy byliśmy dziewczynką, tak? Młodą osobą. Eksplorowanie swojej kobiecości. Może się pojawić jakaś rozmowa, jakaś propozycja pracy nawet, pójścia gdzieś w jakieś inne rejony. I przede wszystkim poczujecie się, tak jak może gdzieś kiedyś w przeszłości właśnie nie było tego, to teraz będzie tutaj równowaga w dawaniu i braniu i takie wręcz szczodrość od kogoś i takie wyrównanie może rachunków jakichś. Tutaj jest po prostu takie dogadanie się w jakiejś sferze z kimś, albo jakaś rozmowa wpłynie na to, że wy się poczujecie, że dobra, to już mam załatwione, tak? Jaka jest rada? Pamiętaj o tym, że jesteś pełna mocy i siły i na takie traktowanie też zasługujesz. Miłość, budowanie domu, bo tak jakby dla was najważniejsze w tej chwili było wicie gniazdka, mam takie uczucie i takiego odnalezienie tego swojego bezpiecznego miejsca, takiego miejsca, do którego może wracać, można wracać do takiego domu pełnego ciepła, tak? Dobra, wodnik. Tak jakbyście szykowali, jeszcze dla koziorożców powiem, jakbyście szykowali coś po prostu dla kogoś. Też troszkę. Dobra, wodnik. No, dużo miłości powiem wam i też przetasowałam, a zobaczcie, co się dzieje. Dla wodnika jest król buław, as pucharów, królowa pucharów i trójka pentakli, czyli dogadacie się. To może być oczywiście współpraca w pracy, ale to nie sądzę. To jest jakaś miłość, która się pojawia w czerwcu. Albo otwarcie się na możliwość, tak? Otwarcie na miłość. Tu jest po prostu tak, jakby wszystko się poukładało tak, jak trzeba. Jeszcze wy z tym współgracie, dogadujecie się z jakimś prężnym mężczyzną, który jest pełen życia, pełen ognia, a wy jesteście piękne, takie kochające, ciepłe i on was to docenia i lubi. Wy lubicie go za tą właśnie jego taką męskość, działanie, taką moc. I tu się serduszka otwierają i się coś łączy. Współgra. Pięknie mi się te trójeczki tutaj łączą, te trzy kwiatki z tymi trzema pieniążkami. Po prostu tak jakby wszystko się zsynchronizowało i ułożyło tak, że to się właśnie temu ma, tak ma się zadziać, tak? Czyli dla was może być jakaś miłość w czerwcu. Jaka jest rada na czerwiec? Znowu ciągle te miecze jako rada. Przestań doszukiwać się jakiegoś czegoś złego w tym. Przestań wspominać swoje stare zranienia. Przestań może w tej osobie widzieć coś ze facetów ze swojej przeszłości. Jak widzicie, to bardzo takie dla kobiet mówię to, no ale tak mi się układa.
Czego nie robić? No właśnie, pozwolić sobie na to uzdrowienie. Niech to serduszko już się zagoi. Już przestać przez ten pryzmat patrzeć na mężczyzn też. Olać. Cokolwiek wam jakikolwiek mężczyzna kiedykolwiek zrobił w życiu, zostawcie to. Otwórzcie się na to nowe. Pozwólcie, niech tamto się rozpuści, zniknie, tak? Pozwólcie sobie na to, żeby być szczęśliwymi po prostu. Tyle, starczy. Ryby. Ryby na czerwiec. Już słyszę kochanek. Nowy początek i pojawia się cesarz i wy będziecie gdybać, nie, ja w to nie będę wchodzić, nie, tra ta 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 ta, ta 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 ta. Ten umysł was będzie, nie, nie robię tego, nie, nie zgadzam się, nie. A tutaj ten cesarz tak się pcha, wchodzi, będzie, kurde, jak to się mówi, raz za razem będzie was gdzieś zapraszał albo coś próbował, będzie konsekwentny. Jaka jest rada dla was? Pozwól sobie na to, już słyszę, pozwól sobie, może, że nie, jakby on ci nie odbierze poczucia wolności czy poczucia mocy. Pozwól sobie na to. To, że jesteś pełna mocy, on to w tobie lubi, więc nie będzie próbował tego zdusić. Może gdzieś w przeszłości macie takie wspomnienia, ale to nie wydarzy się teraz. To się szybko zadzieje mi tutaj, tak? Ósemka buław i ogólnie o miłości. Nowy początek. To będzie zupełnie coś nowego, z kimś nowym. Nowy typ relacji na nowych zasadach, inny niż kiedykolwiek, nie inny niż wszystkie inne. Czyli dużo związków w tym czerwcu ogólnie patrząc, prawda? Jeszcze jedna karta dla ryb, piątka pucharów. Pozwól, niech to, co było, odejdzie. Skup się na tym, co nadchodzi. Dobrze. Tyle. Słuchajcie, ostatnie miejsce zostało w tych leleszkach. Piękne miejsce. Vedic Art. I ja nie wiem, co z tym miejscem. Jeżeli ty czujesz, że to jest dla ciebie informacja, że chciałabyś lub chciałbyś przyjechać do Leleszek na Vedic Art, wspaniałe miejsce, pyszne jedzenie, wspaniali ludzie oczywiście. Zapraszam do kontaktu. Wszystko jest w opisie pod filmem. Trzymajcie się. Buziaki.